No, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, jestem w Sobótce, ponieważ właśnie wyjechałem z magazynku, którym tutaj jeszcze trzymam mnóstwo rzeczy. Jadę na Torzym najpierw, tam, żeby podpisać umowę z gospodarzem obiektu, znanego już obiektu Zagrodu Damiana, po to, by dobrze przygotować się do zlotu, dwudziestego jubileuszowego zlotu wolnych ludzi, Harmonia Kosmosu. Ale to jest taka podróż po prostu kilkudniowa, bo potem jadę na takie spotkania już z wami, z tymi, którzy są w Sejmiku Łódzkim oraz w Sejmiku Kieleckim. To oczywiście są to spotkania robocze ogłoszone w związku z tym, że w parlamencie są teraz wybory. I oprócz tego przed nami już niedługo też rozstrzyganie spraw związanych z regulaminami sejmików. No niesamowita sytuacja, jak wiemy, w Polsce i na świecie. Niesamowite też nasze plany. Chciałbym w dniu dwudziestego czwartego marca, <clears throat> a więc to będzie piątek, spotkać się z, w Łodzi na ulicy Drewnowskiej trzydzieści trzy. Tam tutaj Paweł Fiałkowski mi pomagał załatwić ten lokal. Liczę na te kilkanaście osób, taką bardzo roboczą, twardą, poważną naradę, jak i co dalej. Szczególnie jeśli chodzi o Parlament Wolnych Ludzi i co on wniesie w historię Polski, wnosi. Parę godzin później, bo o godzinie dziewiętnastej już w Kielcach, tam jest Aleja Solidarności trzydzieści cztery, były dawny budynek Eksbudu. Tam będziemy mieli też spotkanie, tutaj mi pomógł z Indeksu oczywiście Stasiu Szczepaniak załatwić to pomieszczenie, żebyśmy mogli w takim kameralnym gronie, ale oczywiście spotkanie z otwartym, przyjść i się spotkać. Także, no ja już nie ukrywam, że ta podróż to również wyjazd do Warszawy na spotkanie na temat książki profesora Bogusława Jasińskiego, który ma być w Warszawie, a potem na same zakończenie zjeżdżam do Krakowa, bo tam ta grupa aktywnych w Sejmiku Krakowskim robi kolejny event, to jest dwudziestego siódmego marca. Także longiem, longiem tego jest rzeczywiście dużo. Nie zapomnijcie, że rozpoczęły się, rozpoczęły się wybory. Nie zapomnijcie, żeby po prostu otworzyć tego linka, który przyszedł do Was jako mail. Mam nadzieję, że przyszedł, prawda, z administracji parlamentu, dokonać bardzo ważnych wyborów. Chcielibyśmy, ja też tutaj zgłosiłem swoją kandydaturę, jak część z Was wie, na przewodniczącego parlamentu i chciałbym tą roczną kadencję razem z Wami, razem z całym Komitetem, prawda, Krajowym Wykonawczym, jak i Sądem Koleżeńskim, jak i Komisją Wyborczą i przede wszystkim Wami, sejmikami, wykonać po prostu naprawdę dużą, mądrą pracę. <clears throat> To są rzeczy historyczne. Po pierwsze, sam sposób podejmowania decyzji, który ćwiczymy, parlament jest czymś absolutnie unikatowym, a po drugie treści, jakie chcemy zaproponować w kampanii wyborczej, pokazać Polakom właśnie całkowicie nowy program, absolutnie odbiegający od standardów wszystkich programów, łącznie z tym, który, które tworzą różnego typu ugrupowania pozaparlamentarne, czy tam pozasystemowe. To, to, to jest rzecz wielka, która nas czeka. Także pozdrawiam serdecznie, jutro rano wyjeżdżam, jak mówię, Torzym, potem, potem będzie Łódź, potem Kielce, potem Warszawa i potem Kraków, potem wracam do Wrocławia. Tutaj studio N T V we Wrocławiu wprawdzie ustawione, ale jeszcze nie ruszyło. Szukamy ludzi do współpracy, do prowadzenia właśnie tych realizacji, adminowania. Chcemy przeszkolić, no i zaprosimy mnóstwo ludzi do współpracy, jeśli chodzi o redagowanie programów, prowadzenie programów. Pozdrawiam Was serdecznie, jest tyle różnych naprawdę fascynujących rzeczy, informacji. Przygotowujemy się do Harmonii Kosmosu, wierzcie mi, sztab pracuje permanentnie, tam szczególnie nasze dziewczyny są tutaj no, niezawodne. E, cały czas narady, przyjmowanie programów. Wszystkie informacje podstawowe takie to zaglądajcie na harmonia kosmosu kropka p l. Tam też są maile, gdzie napisać, jeżeli ktoś chce zgłosić stoisko, albo mail, gdzie napisać, żeby zgłosić się z czymś ciekawym do programu. Nie ukrywam, że prowadzimy takie poważne rozmowy z tutaj wybitnym przedstawicielem, można powiedzieć, świata U F O w Stanach Zjednoczonych. No to kwestie teraz już finansowe stanęły na tapecie, więc zobaczymy, na ile nas stać, czy te warunki nam nasz super gość, o którym tu jeszcze tak za dużo nie mówię, ewentualnie przyjmie, bo sam fakt, że chciałby przyjechać do Polski na zlot, prawda, Harmonia Kosmosu, na jubileuszowy zlot, jest, jest przez niego potwierdzony, natomiast mam nadzieję, że negocjacje doprowadzone będą do końca i damy radę. Pozdrawiam Was serdecznie. Będę dawał oczywiście jakieś live'y z trasy, bardzo możliwe, że z Torzymia i na pewno z tych spotkań i w Łodzi, i w Kielcach. Także serdeczności, serdeczności. Sobótka to dalej moje miejsce, oprócz tego, że w Wrocławiu jest studio, tutaj oprócz magazynku mamy też jeszcze inne miejsca, także pozdrawiam.